Hejo, ja dzisiaj samotnie i bardzo dawno nas tutaj nie było, wiem, e, bardzo dużo się prywatnie dzieje, ale o tym innym razem, bo dzisiaj w końcu mam dla Was zmontowany vlog z wycieczki <laughs> październikowej jeszcze, a jak widzicie, już jest grudzień, em, do e, Londynu i Warner Bros. Studio, gdzie byłam z dziewczynami. Mam tutaj taką małą ściągawkę, bo film już mam zmontowany, więc wrzucę Wam po prostu takie wstawki, gdzieś tam moje przemyślenia. E, więc tak, e, byłyśmy na pięć dni em, i była nas w sumie ósemka, z czego szóstka z nas jakby spała w jednym apartamencie, mm, niedaleko King's Cross. E, już nie pamiętam, ile dokładnie nam wyszło za nocleg, ale chyba coś około osiemset złotych na każdą z nas. Mm, jakby no bez szału był ten apartament, ale dało się przeżyć. Głównie chciałyśmy po prostu mieć gdzie spać, bo i tak praktycznie całe dni, dnie gdzieś tam łaziłyśmy. I właśnie najpierw zobaczycie, e, gdzieś tam, jak się spotkałyśmy, e, zobaczycie, em, sklep Peron dziewięć i trzy czwarte, e, który jest na dworcu King's Cross. Jest tam też ten wózeczek w ścianie, gdzie możecie sobie zrobić zdjęcia, ale taki protip, tam jest bardzo dużo ludzi, więc raczej radzę Wam zrobić sobie takie zdjęcie, jeżeli już jesteście w Londynie mm, i będziecie w Warner Bros. Studio, to raczej tam sobie zrobić, bo tam w Warner Bros. Studio macie kilka takich wózeczków, gdzie możecie sobie zrobić to zdjęcie, a tutaj były tłumy, więc ciężko się tam przebić. E, Do samego sklepu Peron dziewięć trzy czwarte też zazwyczaj są kolejki. E, My pierwszym razem trafiłyśmy, bo byliśmy tam parę razy, em, że nie było jakoś specjalnie kolejek, ale tak, no to musicie sobie plecaczki założyć do przodu, bo sprawdzają po prostu torby, e, i faktycznie mm, gdzieś tam, em, później dopiero możecie wejść. Zobaczycie, em, Mamma Mia. E, Mamma Mia to był taki experience, e, ale o tym Wam powiem już, jak sobie tutaj zobaczycie ten fragmencik. Idziemy na Mamma Mia!
Na tym właśnie experience, który widzieliście tak pokrótce, bo niestety nie mogłam, w ogóle nie powinnam nawet chyba i tego wrzucać, ale nie mogłam wrzucić więcej przebitek. To się nazywa Mamma Mia The Party i tam byłam z Wiktorią, ponieważ jesteśmy fankami Abby i tego właśnie filmu Mamma Mia. Nie do końca wiedziałyśmy, czego się spodziewać, wiedziałyśmy, że będą tam jakieś występy na żywo, tak, że będą śpiewać piosenki Abby i że będzie jedzonko. Zapłaciłyśmy za najtańsze bilety około pięćset złotych. Wiadomo, wszystko zależy od ceny funta, ale ja bardziej kojarzę, ile to gdzieś tam mi na złotówki wyszło. Cały experience polega mniej więcej na tym, że jest to trochę taki musical z jedzeniem po prostu w trakcie. Więc najpierw dostałyśmy przystawki, oczywiście miałyśmy czas, żeby sobie pooglądać tam, bo byliśmy na balkonie, porobić jakieś zdjęcia, jak to wygląda, ale za bardzo nie można tam było nagrywać, także <laughs> cicho. Samego występu nie nagrywałam, znaczy nie nagrywałam sobie prywatnie, to tam parę przebitek wrzuciłam, ale Wam niestety nie mogę, żeby mnie nikt nie, nie zamknął. No, ale nie wiedziałyśmy, że myślałyśmy, że w sumie odśpiewają po prostu piosenki Abby i będziemy sobie tam dęsić na tym balkonie, a przerosło to nasze oczekiwania, przynajmniej moje, ale myślę, że mogę też mówić za Wiktorię, bo było to niejako właśnie jakby fabuła taka wymyślona przez nich, przez tych aktorów tam występujących, jakoby byli właścicielami właśnie no, tej restauracji, być może był ten, ten pan, który tam gdzieś miał główną rolę. No i fabuła mniej więcej polegała na tym, że on jest um, Grekiem, jego żona Brytyjką, no i ich córka też zakochała się w Brytyjczyku, co ojcu się za bardzo nie podoba, no i mamy tutaj po prostu historię nieszczęśliwą miłosną, więc jakby na tej podstawie troszkę były dopasowane po prostu do tej fabuły piosenki Abby, ale nie tylko, bo były też ich piosenki autorskie, więc to było naprawdę rewelacyjne. Ciężko było powiedzieć, kto ma najpiękniejszy z nich głos. Wow, uważam, że to wymarzona po prostu robota. Jeśli lubicie śpiewać, tańczyć albo w ogóle, nie wiem, chociażby chcecie być kelnerem czy barmanem, jeżeli macie takie umiejętności i lubicie miejsca, gdzie coś się dzieje, to tam po prostu super, bo atmosfera była niesamowita. Farciunka. Jedzonko też było przepyszne. Myślałyśmy, że to będą takie malutkie porcje i się nie najemy, ale naprawdę starczyło to na cały wieczór, były i przystawki. Później było danie główne i deserek, jeszcze jakaś kawka, herbatka, baklawa, także no super. Myślę, że właśnie jeżeli jesteście fanami Abby czy Mamma Mii bądź w ogóle musicali, to warto sobie pójść na taki experience, bo to są niezapomniane wrażenia.
Do mnie!
Better, well done. Thank you.
Ach, o Warner Bros. Studio można naprawdę długo i wiele mówić, ale postaram się po prostu powiedzieć Wam jakoś to tak w skrócie i gdzieś tam może sprzedać jakieś tipy, mm, bo to jest tak przytłaczające po prostu doświadczenie dla fana Harry'ego Pottera, że jakby do tej pory ja nie wierzę, że tam byłam i to widziałam i na pewno chciałabym zobaczyć jeszcze raz, bo od razu Wam mówię, jeden raz to jest za mało. To jest tak jak z Disneylandem, okej, przejdziecie to sobie, ale żeby poczytać, nie wiem, każdą jakąś tabliczkę, czy po prostu, żeby właśnie dotarło do Was to, gdzie jesteście, żeby sobie zrobić jakieś zdjęcia, no to schodzi tam cały dzień co najmniej, tak? My pojechałyśmy dziś około godziny dziesiątej, byłyśmy ubrane w ogóle wszystkie w szaty, więc wyglądałyśmy rewelacyjnie. I tutaj co dziwne, myślałyśmy, że w Londynie ludzie są do tego przyzwyczajeni, a nie byli, bo zaczepiali nas, robili nam zdjęcia, więc to było dziwne, ale takie miło dziwne. Do Warner Bros. Jeździ autobus, więc gdzieś tam musiałyśmy sobie podjechać, trochę tam było zamieszania, porozdzielałyśmy się niestety po drodze, ale koniec końców trafiłyśmy do tego autobusu, który już po prostu wiezie nas bezpośrednio do Warner Bros., jeśli macie wykupione takie bilety. Zabijcie mnie, ale nie pamiętam, ile kosztują bilety do Warner Bros., ale to jest bardzo łatwo do sprawdzenia na stronie. No i co? Taki protip od razu, jak właśnie, jeżeli macie jakieś właśnie szatę, czy macie jakiś sweterek, różdżkę, warto wziąć, bo naprawdę ludzie w tym studio fajnie na to reagują, gdzieś tam ci pracownicy do Was coś zagadają i jakby doceniają po prostu to, jak wyglądacie. No i możecie po prostu pokazać swoją przynależność na przykład do Waszego domu, więc to jest ekstra. Protip na pewno, żeby najpierw sobie pójść do sklepu, zrobić właśnie zakupki, co tam chcecie kupić, a później po prostu zostawić sobie te zakupy, żeby się po prostu z tym wszystkim nie nosić. W Warner Bros. Jest też bardzo ciepło, więc zostawcie sobie rzeczy w szatni, nie ubierajcie się za grubo. My byłyśmy w koszulach, swetrach i szatach i było nam za gorąco. Trafiłyśmy też na event Dark Arts, więc po całym Warner Bros. Studio biegali śmierciożercy, co też zresztą widzieliście. To było wow, naprawdę robili mega robotę. Świetnie to wyglądało, byli jakby do końca w swoich rolach, nawet jak robili sobie zdjęcia z ludźmi, to nie wychodzili z tych ról, tylko dalej byli tacy, wiecie, przerażający. Jak chcecie zobaczyć też więcej, to zapraszam Was na Instagram, tam gdzieś też wrzucam jakieś rolki właśnie z Warner Bros. Czy w ogóle z Londynu i gdzieś tam jakieś zdjęcia. Mam ich jeszcze dużo, po prostu ostatnio troszkę mniej, mniej w social mediach, ale na pewno będę jeszcze dodawała. My byłyśmy mniej więcej od godziny dziesiątej chyba jakoś weszłyśmy i wyszłyśmy o dziewiętnastej, ale tak sobie zwiedzałyśmy w miarę takim swoim tempem, przynajmniej, że tak powiem, ja nie chciałam się spieszyć i sobie porobić gdzieś tam jakieś zdjęcia wspólnie. Też fajna rada, jeśli jesteście w wielkiej sali i bo tam wchodzimy grupą, to warto też na przykład, tak dostałyśmy właśnie taką poradę od pracowników, bo była nas duża grupa, chciałyśmy sobie właśnie gdzieś tam porobić wspólne te zdjęcia, żeby poczekać sobie gdzieś tam z tyłu, aż ta wasza grupa się odłączy i wpuszczą kolejną grupę, no to macie chwilę jeszcze, żeby sobie porobić te zdjęcia. No my byliśmy właśnie też w październiku, więc to był okres Halloween, także akurat na wielkiej sali, jak widzieliście, były zawieszone dynie, to też robiło super klimat, ale dalej gdzieś tam już tego halloweenowego klimatu nie było widać. Warner Bros. Są też bodajże dwie bądź trzy restauracje. Jedną macie na początku, tam jest też taka cukiernia czekoladowa Żaba, więc my sobie jeszcze po tym, po tych zakupach w sklepiku zjadłyśmy śniadanko, a później poszłyśmy zwiedzać, ale też warto wziąć jakieś swoje bułki czy cokolwiek do przegryzki, bo no naprawdę jakoś długo schodzi to schodzenie, więc też jeśli chcecie zaoszczędzić, a nie jeść na miejscu, bo no nie ukrywam, jest tam drogo, jeśli chodzi o jedzonko, no to na pewno polecam. Więc my sobie właśnie jakby przeszliśmy, tak mniej więcej w połowie jest druga restauracja i tam sobie już wzięliśmy obiadek i kremowe piwo. Kremowe piwo, jak kupicie, to macie też kubeczek, to gdzieś Wam też później wrzucę, co kupiłam w Warner Bros. No i właśnie ten kubeczek możecie sobie plastikowy umyć i zachować. Ciężko mi jest powiedzieć, co mi się najbardziej podobało w Warner Bros., bo z jednej strony no to bardzo jakby doceniałam te kostiumy i jakby te rzeczy, no jakby tam wszystko jest to, co było gdzieś tam wykorzystywane w filmach. Mm, więc właśnie kostiumy, rekwizyty, ale no chyba największe wrażenia robią te miejsca, w które tak jakby wchodzicie, jakbyście byli w, jakby wewnątrz nich, czyli na przykład szklarnia, gdzie były lekcje zielarstwa, czy zakazany las, w którym nawet podłoga jest mięciusia, tak jakbyście chodzili po lesie, czy też, nie wiem, Privet Drive, tak? Więc no to robi mega wrażenie, ale też później jest druga jakby taka część, gdzie już są bardziej takie detale i szczegóły a propos tego, jak były robione peruki, jak były robione twarze na przykład goblinów i pokazywane są filmy, ile ludzi przy tym pracowało i to też naprawdę ryje beret, jak się zastanowicie, ile osób nad tym pracowało i jak dużo po prostu to pochłonęło pracy. Więc ciężko jest powiedzieć, co robi największe wrażenie. Ja się popłakałam dwa razy, popłakałam się wchodząc po prostu do Warner Bros., właśnie jakby do tych pierwszych sal, bo to po prostu z emocji i na końcu, gdzie już była wielka makieta Hogwartu, więc tam też po prostu mi łezki poleciały. Pokażę Wam, co potterowego przywiozłam sobie z Londynu. Wszystkie potterowe rzeczy są drogie w Londynie, znaczy wszystkie. No i są to jakby takie dosyć ceny, że mm, musiałam się trochę zastanowić nad kilkoma rzeczami. Zresztą też raczej chciałam pójść w rzeczy użytkowe, bo trochę już tak z kolekcjonowaniem odchodzę właśnie od kolekcjonowania takich rzeczy, które sobie tylko stoją na półce. Co przywiozłam? Najpierw to pokażę Wam ten paszport z Warner Bros., który gdzieś tam już widzieliście pewnie na filmie, jak przybijamy pieczątki. Więc każdy jak wchodzi do Warner Bros. To dostaje taki paszport, znaczy jeżeli chcecie, i możecie właśnie zbierać pieczątki w różnych lokacjach. Tutaj macie Collect seven Stamps. No i tutaj jest też taki jakiś quest, że możesz znaleźć złoty znicz jeszcze, ale w sumie w to się już nie bawiłyśmy. To jak po prostu tam jedziecie, to jest za dużo wszystkiego naraz. No ale na przykład tutaj było w
W pokoju wspólnym Gryfonów, nie wiem jak bardzo to tak będę musiała, byście zobaczyli, że tu jest taki stamp odbity. Czy to będzie widać na filmie, gdzieś tam na Quidditchu, więc w różnych miejscach po prostu się odbija te pieczątki. Do niektórych są większe kolejki, do niektórych mniejsze. Wygląda to całkiem ładnie, myślę, że to jest fajna pamiątka, którą macie już jakby w cenie biletu i z tego co kojarzę, to po prostu zmieniają się kolory tych paszportów co do sezonu. Teraz no to jest Dark Arts Edition, widzieliście, byli tam śmierciożercy, więc po prostu jest to w takim kolorze. Kupiłam sobie kolczyki w kształcie Time Turnera, zmieniacza czasu. Mam zmieniacz czasu z Noble Collection, ale raczej go nie noszę na szyi, ponieważ jest on dosyć spory, więc pomyślałam, że wezmę sobie takie kolczyki, bardzo ładnie wyglądają i one kosztowały dziesięć funtów. Je możecie kupić zarówno w Warner Brosie, King's Cross, w tym sklepie Peron dziewięć i trzy czwarte, generalnie w większości sklepów. Tylko tutaj nie wiem, czy wszystkim to będzie pasowało, że ta klepsydra to tak naprawdę nie jest klepsydra, tylko takie cyrkonie. Dostałam też pin od um, Pop Świadomość, od Wiktorii i jest to pin um, Ollivandera, więc to jest jego jakby taki, nie wiem, czy herb, <laughs> czy znak, czyli właśnie tutaj różdżka tak jakby z zaklęciem. Uważam, że jest przepiękny. Przywiozłam sobie pluszaczka i tu właśnie tego pluszaczka mi tutaj piesek już potargał! Potargał mi pluszaczka! Wybrałam mandragorę, bo uważam, że jest cute i jest śmieszna. W ogóle lubię motyw mandragory. Chciałam właśnie coś um, użytkowego i jest to chyba <laughs> najdroższa rzecz, jaką przywiozłam, tak mi się wydaje. Um, to torebka. I jest to torebka z motywem wejścia do komnaty tajemnic. Z tyłu jest bazyliszek. Ona jest zrobiona na takim paseczku, okrąglutka. Tutaj jest jeszcze ten napis, strzeżcie się, tak, wrogowie dziedzica. Ale co mnie też urzekło, to jest zapięcie, po prostu dbałość o detale. Nie wiem, czy to o, widać. To jest miecz Gryffindora. Także jest przepięknie zrobiona, a postawiłam na taki wzór, na czarną, bo nie dość, że właśnie mi się jakby po prostu podobała, choć ja na przykład nie lubię Komnaty Tajemnic, to mój najmniej ulubiony film i książka, to no, będzie do wszystkiego też pasowała. Mnóstwo było pięknych plecaczków, gdzieś tam z Honeydukesa na przykład, tylko no to zależy po prostu, jak się ubieracie, co nosicie, a tak pomyślałam, że ta nawet może być na jakieś takie bardziej eventy oficjalne.
Na kolejny dzień zostawiłyśmy sobie takie potterowe miejscówki, troszkę Londynu gdzieś tam pozwiedzałyśmy, ale z takich potterowych miejscówek, no to naszymi takimi priorytetami było zobaczenie ulicy, gdzie było jakby nagrywane Grimmauld Place, gdzie było jakby wykorzystywane to miejsce. Tam większość tych uliczek akurat w tamtym miejscu wygląda podobnie, więc jakby też, no wiecie, tam ludzie normalnie mieszkają, więc te <laughs> budynki są trochę pozastawiane autami, także po prostu patrzyłyśmy, żeby tam sobie porobić zdjęcia gdzieś tam, gdzie nie ma akurat ludzi, więc dosyć, dosyć fajnie to gdzieś tam wyglądało. Zwiedziłyśmy, zwiedziłyśmy, poszłyśmy też oczywiście do sklepu MinaLima i kupiłyśmy sobie trzeci tom Harry'ego Pottera już właśnie w tym ich wydaniu z autografami. No przepiękny sklep, możecie tam kupić dużo ciekawych rzeczy.
Trzeci tom wydania MinaLima, Harry Potter i Więzień Azkabanu. Oczywiście są to wydania po angielsku, w języku angielskim. No ale zobaczcie, jaka jest cudowna. Zrobię Wam przebitki na płasko, bo tutaj znowuż są, wiecie, te otwierane gdzieś tam elementy. Nie chcę też spoilerować wszystkim, bo być może ktoś gdzieś tam jeszcze planuje kupić, teraz się święta zbliżają, to jest to, myślę, super prezent. Ile to kosztuje? To kosztuje czterdzieści funtów i akurat my z dziewczynami sobie kupiłyśmy wersję z autografem MinaLima, bo tam właśnie u nich w sklepie można to kupić. Sklep też zresztą widzieliście na filmie, coś przepięknego. Tam naprawdę można spędzić godziny i mają dużo fajnych rzeczy w różnych tam cenach, przedziałach cenowych. Patrycja Mugolskie Czary na przykład kupiła sobie takiego boksa Mistery właśnie z, można kupić ze swojego domu albo mieszanego i tam macie różne na przykład jakieś printy czy pocztówki nawiązujące do tego domu, jakiś notes, więc naprawdę fajne rzeczy, a taniej to wyszło na pewno niż jakbyście kupowali te rzeczy osobno. Więc jeżeli jesteście w Londynie, MinaLima też koniecznie musicie odwiedzić.
Byłyśmy jeszcze w sklepie House of Spells, jest to taki duży sklep z gadżetami Harry'ego Pottera, to też Wam w tej przebitce właśnie wrzucałam, bo tych sklepów potterowych jest mnóstwo, naprawdę jak sobie wpiszecie Po prostu sklepy z gadżetami, zresztą nawet nie musicie wpisywać, jak idziecie ulicą, no to widać po prostu gdzieś tam z tych witryn te sklepy. Ale to House of Spells jest dosyć spore i mają tam właśnie te oryginalne repliki z Noble Collection. I byłyśmy też pod teatrem, gdzie jest wystawiana sztuka Cursed Child. No niestety jak byłyśmy, no to nie było akurat tej sztuki, nie grano. Trochę żałujemy, bo o ile ja nie jestem absolutnie fanką Cursed Child, dla mnie to jest część, która nie powinna powstać, tak jednak na scenie chciałabym to zobaczyć, bo no, doceniam teatr, sama gdzieś tam kiedyś trochę występowałam, więc yy, po prostu wiem, że mimo słabej fabuły, no to kostiumy i scenografia mogą robić robotę, więc chciałabym to po prostu zobaczyć. No i widziałyśmy też pomnik Harry'ego Pottera, nie wiem, czy go Wam tutaj wrzuciłam, mam nadzieję, że tak. Idziemy zobaczyć skamieliny.
To, to. Kapibara, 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 kapibara.
Idziemy do Buckingham Palace.
Tak jest.
I takim naszym w sumie ostatnim dniem, takim bardziej na zwiedzanie, no bo wiadomo, jakby był jeszcze ten dzień wyjazdu, pozwiedzałyśmy już sobie tak bardziej takie typowe miejscówki, wiecie, londyńskie, czyli zwiedzanie <laughs> londyńskiego turysty. Mm, oczywiście byłyśmy w Muzeum Historii Naturalnej, robią wrażenie te kości dinozaurów, w ogóle pięknie zrobione, bardzo interaktywnie, więc świetna gratka dla dzieci, ale i nie tylko, bo no my też tam chodziłyśmy, coś tam klikałyśmy, naciskałyśmy i czytałyśmy, więc bardzo dużo ciekawych rzeczy. Tam też zakupiłam parę rzeczy.
Przywiozłam skarpetki mojemu Karolowi takie z po prostu motywem Buckingham chyba Palace i strażnikami. No i wiedziałam, że chcę coś przywieźć jeszcze rodzeństwu, ale bardzo miałam problem jakby co im przywieźć. No, nie wiedziałam, czy Judycie kupować coś z Pottera, jakby lubi, ale nie jest aż taką fanką jak ja. No i będąc później w Muzeum Historii Naturalnej zobaczyłam te piękne dinozaury, a zarówno Eryk, jak i Judyta lubią dinozaury, więc pokażę Wam.
Są to filcowe dinozaury z motywem świątecznym, bo to są zawieszki na choinkę. Więc wyglądają przecudnie, nie mogłam się powstrzymać, musiałam kupić, mimo że cena była dosyć zaporowa, bo to kosztowało jedna taka zawieszka dwanaście funtów, także troszkę dużo.
Byłyśmy też oczywiście pod Buckingham Palace, no wiadomo, już królowej nie ma, ale patrzyłyśmy, czy może Karol sobie tam siedzi, no niestety nie siedział akurat na herbatce. Nie chciałyśmy się spinać, bo byłyśmy dosyć zmęczone, a mimo wszystko i tak dużo się nałaziłyśmy, no bo gdzieś tam te rzeczy, wiadomo, są oddalone od siebie i tak chodziłyśmy, w sensie jeździłyśmy dużo metrem, a i tak byłyśmy jakby naprawdę zmęczone, jeśli chodzi już tak fizycznie, że nogi nas bolały, ale no kurczę, wiecie, w pięć dni naprawdę można sporo pozwiedzać, ale jesteście już dojechani. Tym bardziej, że no jakby chcieliśmy zobaczyć jeszcze oczywiście Big Bena, London Tower i London Eye, więc no to mówię, jest trochę oddalone od siebie, ale dałyśmy radę. Byłyśmy też przy jeszcze jednej potterowej miejscówce i to, kurczę, zabijcie mnie, nie pamiętam jak to się nazywa, to miejsce, ale jak sobie wpiszecie w internet, to tam jakby było wykorzystywane to wejście do dziurawego kotła, tam to było nagrywane.
Wracamy do domku. Smutno. Pokaż, jak dobrze się bawiłaś. Czekamy na kawusie w różowej knajpie.
I w ten ostatni dzień naszego wyjazdu, no to troszkę żeśmy się już porozdzielały, bo każda z nas miała różne godziny odlotów. Najdłużej musiałyśmy czekać ja i Klaudia, więc my sobie po prostu jeszcze zdążyłyśmy skoczyć do Muzeum Brytyjskiego i tak bardzo na szybko je przejść i pozwiedzać. No jeżeli byśmy chciały naprawdę tam czytać dokładnie wszystko, to też cały dzień tam Wam zejdzie. W ogóle fajne jest też to, o czym nie powiedziałam, że wszystkie muzea w Londynie tak są darmowe, więc naprawdę warto iść i, i zobaczyć. Tylko trzeba się tam czasami na jakieś szybciej po prostu zarejestrować, że będziecie. Co jeszcze nam się gdzieś tam udało? Udało nam się pójść w końcu na Fish and Chips, bo <laughs> też tak chciałam spróbować i trafiłyśmy do fajnej knajpki, było bardzo pyszne. Byłyśmy też właśnie w Noble Collection z Klaudią, więc znowuż przejrzałyśmy sobie jakieś potterowe gadżety. Klaudia zrobiła nawet zakupy. Klaudia to w ogóle się obkupiła <laughs> najwięcej chyba z nas, z nas wszystkich właśnie w takie typowe repliki. Było to super doświadczenie, na pewno warto byłoby pojechać na dłużej, żeby sobie na spokojnie to wszystko jakby rozłożyć i przejść.
Jakie mam takie ogólne przemyślenia, że raczej Brytyjczycy są sympatyczni i otwarci. Myślałam raczej, że jest odwrotnie, ale nie spotkałyśmy się chyba z jakimiś negatywnymi ludźmi, negatywnym podejściem. No tłumy są przeogromne, więc trzeba się pilnować. Metra nie polecam, okropnie duszno i trochę się przez to załatwiłyśmy wszystkie, bo w metrze było praktycznie trzydzieści stopni, my wiecie, poubierane bardzo grubo, a wychodzicie i było stopni trzynaście na górze. W ogóle Brytyjczycy bardzo się śmiesznie ubierają, na zasadzie widziałam mnóstwo ludzi w japonkach i w kurtkach, więc to było dla mnie mega dziwne. No ciężko było też nam znaleźć na tyle osób um, jakieś miejsce w restauracji, szczególnie wieczorami. E, oni też tam bardzo dużo tego piwa piją, e, więc ciężko było na przykład wieczorem znaleźć gdzieś jakieś miejsce z kawą i herbatą, bo wszędzie po prostu było piwo. E, no ale co kraj to obyczaj, także ja polecam i dziękuję, że obejrzeliście, no i mam nadzieję, że gdzieś tam jeszcze się zobaczymy. Pa!